Pianka, żel, a może emulsja? Cześć! Dziś rozwieję Twoje wątpliwości dotyczące wyboru kosmetyku do higieny intymnej. Wiem, że stojąc przed półką w drogerii można dostać zawrotu głowy, ale spokojnie, pomogę Ci się w tym wszystkim odnaleźć. Zacznijmy od tego, jakie mamy opcje. Pianki. Moja osobista faworytka dla wrażliwej skóry. Delikatna jak chmurka, nie podrażnia, łatwo się nakłada, zero tarcia przy myciu. Żele. Klasyk, który sprawdza się u większości z nas. Uniwersalne zastosowanie. Świetnie się rozprowadzają, jedno opakowanie starcza na bardzo długo. Często wzbogacone o dodatkowe składniki pielęgnacyjne. Emulsje. Wybawienie dla suchej skóry. Nie wysuszają, delikatnie czyszczą, pielęgnują podczas mycia. Olejki. Coraz częściej spotykane. Dbają o barierę skóry, intensywnie nawilżają, świetne również dla dojrzałej skóry. I jeszcze garść danych. W Polsce nadzór nad kosmetykami sprawuje GIS. Każdy kosmetyk musi przejść ocenę bezpieczeństwa. Rekomendacje towarzystw naukowych są dobrowolne. Producent musi mieć pełną dokumentację bezpieczeństwa. Pamiętaj, nawet produkt z rekomendacją towarzystw naukowych może nie być odpowiedni dla Ciebie. Obserwuj reakcję swojego organizmu i w razie podrażnień skonsultuj się z lekarzem.